No hej, z tej strony Andrzej. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób bardzo prosto sprawdzić swój adres fizyczny, swojej karty sieciowej, tak zwany MAC adres. Więc naciskamy przycisk Start, wchodzimy w sieć Network, naciskamy Network and Sharing Center i wybieramy typ podłączenia, wybieramy naszą kartę bezprzewodową czy przewodową. Otwiera się okno, zakładka ogólne i naciskamy Details, czyli szczegóły. I w tym momencie widzimy tutaj fizyczny adres, physical address. U mnie jest to 00-26-82-85-63-52. I to jest bardzo prosty sposób na to, żeby dowiedzieć się bardzo pożytecznej informacji, którą jest MAC adres. Dziękuję, to wszystko w tym odcinku i do usłyszenia. Hej!